Nie ma żadnych dowodów na to, że książę Arthas Menethil wiedział o czystce w Stratholme. Tak powiedział znany paladyn Srebrnej Ręki Ozjasz Goldberg. Oczywiście dzięki temu, że widzieliśmy to w cutscence na własne oczy, to wiemy, że wiedział, a nawet wiemy, że osobiście tę czystkę zaordynował. Zróbcie z tą informacją, co chcecie. A teraz zapraszam na pierwszy odcinek serii gry wideo, do których można się odnieść na maturze z polskiego. Chociaż powinienem chyba wymyślić bardziej chwytliwy tytuł. Temat dzisiejszej lekcji: pakt z diabłem, czy też pakt faustowski, jak kto woli. Przykład. W literaturze. Bohater podpisuje kontrakt z demonem, który będzie mu służył przez jakiś czas i w jakiejś sprawie. W zamian za to będzie mógł po czasie tego kontraktu zeżreć duszę tego bohatera. Przykład. Rozczarowany życiem doktor Faust z największego dzieła Goethego zawiera z diabłem pakt po to, by móc w pełni zasmakować tego życia. Jeśli będziecie pisać w tym temacie jakąś pracę i akurat będziecie się chcieli odnieść do jakiejś gry wideo, no to nie szukajcie daleko, bo Warcraft 3 może wam w tym pomóc. Główny bohater kampanii Ludzi i Nieumarłych, w zasadzie powinienem powiedzieć, że główny bohater całej gry i jej fabularnego dodatku, czyli książę Lordaeronu Arthas Menethil. Lordaeron to jest królestwo, to nie, że ma dwa imiona. Zawiera on pakt z królem Liszem. W zasadzie nie do końca wie, że to akurat z nim. Zapłaci każdą cenę za możliwość pokonania plagi nieumarłych i ocalenia swojego królestwa od złego. No, staje się marionetką króla Lisza, jednym z przywódców plagi, więc no, wyszło super. No, dokładnie tak, jak chciał. Mamy też dodatkowo Groma Hellscreama od czasów Hearthstone'a, chyba Piekłorycza, który świadomie spożywa wodę z fontanny, w której znajduje się krew demona. Każe swoim żołnierzom zrobić to samo, a to wszystko po to, żeby pokonać śmiertelne zagrożenie, jakim są nocne elfy. Spoko. Jest jeszcze Illidan Stormrage, który zawarł pakt z mrocznym czarnoksiężnikiem Kil'jaedenem, dzięki czemu miał zyskać wielką moc, wystarczającą do zniszczenia Mroźnego Tronu i pokonania plagi. Niestety nie udało się, a późniejsza spirala nieszczęść i innych okoliczności spowodowała, że w sumie nie grałem w WoWa, no to nie wiem, ale dobrze z nim chyba nie było. I to tyle. Teraz już wiecie, co napisać w rozprawce o pakcie z diabłem, jak się wam każą odnosić do innych dzieł. Będą kolejne odcinki, a tymczasem serduszkujcie, komentujcie, obserwujcie, dajcie znać w komentarzach, do jakich motywów literackich jeszcze mogę poszukać gier. Pa, pa!